Eliminacja glutenu.
Obciach. Jeśli nie masz celiakii, alergii na pszenicę czy nieceliakalnej nadwrażliwości na gluten, taka eliminacja nic Ci nie da.
Jedzenie sera żółtego bez laktozy.
Obciach. Sery żółte naturalnie zawierają śladowe ilości laktozy.
Stosowanie maślanu sodu, kiedy masz bóle brzucha, biegunki lub zaparcia.
Klasa. To najważniejszy suplement dla zdrowia Twoich jelit.
Picie co najmniej 2 litrów wody dziennie.
Klasa. Twój przewód pokarmowy potrzebuje wody do trawienia i regeneracji.
Robienie przerw 3-4 godzinnych między posiłkami.
Klasa. To optymalny czas do aktywacji Twojego jelitowego systemu oczyszczania.
Omijanie śniadań i jedzenie dużo wieczorem.
Obciach. Twoje jelita najlepiej pracują rano do wczesnych godzin popołudniowych.
Picie ciepłej wody rano na czczo.
Klasa. Pobudza jelita i przygotowuje je do pracy.
Przeglądanie telefonu podczas jedzenia.
Obciach. Zakłóca pierwszą fazę trawienia.
Stosowanie diety karniwor, żeby naprawić jelita.
Obciach. To jakbyś obciął sobie rękę, dlatego że jest złamana. Nie poprawisz tolerancji na produkty roślinne, jeśli przestaniesz je jeść.
Obserwowanie profilu Paweł.Pyzowski.
Klasa. Szczególnie jeżeli Twoje jelita nie dają Ci żyć.